Disco bomba na rozluźnienie atmosfery.
Jest biedny, bardzo tutaj na stronie, to jest biedny taki żwirek.
I jeszcze jedna. O, żwirkowy taniec. Nawet dobry z ciebie tancerz.
Ale to chyba
Ostrzegawcza snajpka. I nie jestem z policji.
no, żwirek nie wie.
O, ale z ciebie terminator. Haha. Sytuacja napięta jak gacie cioci Wikty. Ty, ciastek niczego cię nie nauczył? Dobra, rzucam bunkier.
O, żwirek nie wie.
Mała przerwa.
Żwirek nie wie, co się dzieje.
Haha. Masz czas, by się wzmocnić.
Żwirek nie wie totalnie, co się dzieje.
Proponuję inną taktykę, panie żwirku. Aha, chyba się leczy apteczką. A jak?
Biedny żwirek nawet.
Ślizg i bunkrowa oponka. O! Zobaczymy, jakie ma dalsze pomysły.
Biedny żwirek nie wyjeżdża.
Chyba chce dokończyć apteczkową kolację.
Dobra, ale lecimy rozwalić żwirka pomowie.
Aha! Taktyczny sprint w kierunku auta.
Krzysie moją siostrę.
I konsumuje apteczkę.
To jest taki biedny żwirek, który nie wie.
Kto by pomyślał? Haha! Pewnie muchomorek się popłakał i przysłał na mnie żwirka.
O, żwirek też, jak żwirek nie wie,
Leżę! Lekko go obiję i pomyślę, co dalej.
może przerwać snajperkę?
Rzucam bunkier! Niech siedzi w bunkrowym boksie.
Nie, nie, nie.
Oj, chyba ma mało HP. I skończyły mu się pomysły. Ciekawe, co